Życzymy Państwu spokojnych, rodzinnych świąt
oraz tak pewnych i bezawaryjnych dni, jak połączenia w naszych inkorach.
Niech wszystko układa się tak, jak powierzchnie naszych rur.
Życzymy zdrowia i spokoju.
A jeśli w nowym roku ma coś pękać, to tylko drewno w kominku.
Świąt pełnych spokoju i dobrych decyzji.
Niech w nowym roku wszystko się pięknie bilansuje.
Życzymy, by niczego nie brakowało, a wszystko docierało na czas. A jeśli Mikołaj nie trafi w komin, to w tysiączkę na pewno trafi.
Życzymy spokojnych, poukładanych świąt. Niech każda rzecz ma swoje miejsce, nawet prezenty.
Aby wszystkie bramy i szlabany były zawsze otwarte.
Życzymy Państwu zdrowych, rodzinnych świąt.
Bo możemy to z tyłu do kieszeni może, nie? Kabel nie ten.
Dobra. Dobra. A będziemy mogły... A mo- masz tutaj jakieś zdjęcie, żeby zobaczyć, jak to wygląda? Tak?
Miał być jak to, po, pokaż mi, jak to się robi.
Co my mamy robić? Jak oni gadają, to nie mamy się uśmiechać.
Uśmiechaj do kamery wszyscy, no.
Mhm, tak.
A ja też jakoś inaczej.
Oraz tak pewnie
Nie uczyłeś się od wczoraj?
Cicho, mów.
Ja teraz zapomnę.
Jeszcze raz. Pokaż mi.